Dobry, witam na Hypixelu. Dawno nie było Hypixela, chyba z miesiąc. Chociaż filmiki z Hypixela nie, ma, nie mają dużo wyświetleń. I tak będę nagrywał. Bo ja tam w te wyświetlenia to... No chciałem, żeby były, ale to tam wiadomo. Jak nie ma, to tam nic się nie dzieje. Mm, mam dwieście pięćdziesiąt jeden gwiazdek, trochę gram ostatnio, trochę sporo. Oczywiście ruszyłem przeciwnika obok. Nie odwalamy jakiegoś cyrku. Tylko idziemy na przeciwnika obok, jest ten żółty. Z tego co widziałem, to na arenie nikt nie ma powyżej ostatniego levela na Hypixelu, więc git. Bo jestem na Lunarze i widzę takie rzeczy. Dobra. Ten nie obudował z drewna, tylko samą wełną. Widziałem już wcześniej. Oho. Chłopczyku. Proszę mi zostawić. Mm, mam sześć serc, sześć i pół. On nie będzie chciał na knoka. No lepszy był. Yy, co to za tekstur pack? To tekstur pack od Darknessa. Sorry. Ja nie chciałem na nim grać, ale on mi pisał, że na nim grał. Boże, nie uciekaj do góry, nie mam wełny. Stary. Spadniesz? Spadł. Dobra, git. Mm, kto stracił beda? Niebieski nie ma, ale niebieski nie ma od samego początku. Widziałem, że ktoś wyszedł za ręki. Nie wiem, kto to w ogóle był. A, nie ma czerwonego i ktoś tu wyszedł za ręki. Czerwony. A, no tak, bo czerwony się stracił beda i... No dobra. Niebieski jest tu. Dobra, idziemy tutaj. Budowaliśmy się do, do czerwonego, bo nie mamy itemów, żeby tam pójść. To sobie kupimy... No. Chciałem od razu iść na szarego, ale nie miałem tyle... Znaczy miałem wełnę, ale... Jakby on się też zaczął budować, to by nie miał szans z nim. Mm, on ma beda? Ma. A nie wiem, co on robi. Aha. Nie, dobra, to jest jakiś fake. Ten, ten... Nie wiem, co się dzisiaj odwala, szczerze. Dobra. Nie wiem, co to jest zabudowanie beda. Chyba jakaś nowa taktyka z Chin. Tutaj? Tutaj, dobra. Nie, jest jakiś fake. No co to w ogóle są za ludzie? Jest winek. Robię S S oczywiście. Nie wiem, czemu robię S S. Zawsze po winku robię S S. Mm, od razu startuję nową rękę, będzie widać, że jest, bo w lewym górnym rogu macie czas, więc no. Jesteśmy na drugiej ręce, to jest od razu ręka po tamtej. Mam nadzieję, że znowu wygramy. W ogóle to mam jedenaście wygranych rzędu aktualnie. Mm. Tutaj się zbiera po osiem. No już, już powinien biegnąć. Spóźniłem się lekko, ale mało, więc nieźle jeszcze. Chciałem powiedzieć, to mamy przewalone, ale nie mamy, bo chyba nie ogarnia. No, no, jak widzicie. Z tego co widziałem, to biały ma setny level ponad, więc... Ale to rzadko się zdarzają takie areny.
A, zabiliśmy siebie nawzajem. Nie, no spoko. W sumie no tak. Jesteśmy już pod jego bazą, jak było widać. A, w ogóle wyszedł z arenki. Aha, nie, to git. Bo jakby tutaj spadł, spadł do Voida, jak widać. Bo chciałem mnie wyknokać, a nie wyknokał i spadł sobie do, do Voida. Dobra, mamy jeszcze jednego tryharda ten z głowy, więc w sumie to raczej będzie win, ale nic nie mówię na razie. No, w ogóle różowy będzie się w bazie, do niego właśnie idę i mam cztery diamenty. Więc jak zginę, to... No to nie będzie za mądre. No ale ja nie ginę i niszczę beda. Nie, to jest jakiś żart. Co to w ogóle się dzieje dzisiaj? I niebieski, niebieski jest tam. A on w ogóle mógł do mnie iść teraz. On, on się cofa, bo moja baza jest na skos od niebieskiego. On zamiast iść, iść do mnie, to on sobie poszedł kupić szarpa czy co tam. No nie wiem, z diamenty. No z, on jest głupi ten niebieski. Jak on wygra, to ja chyba skaczę z okna. Z, z, z parteru w sensie. W, w G T A pięć, tak. Dobra, mam jeden v jeden. A to jest jakiś troll. Się stara... A nie, nie zmienia jabłka. On tu gra na shifcie, ta, więc się niego wbijam. Dobra, zniszczę beda. G G. A, już napisałem G. Żeby nie było, że kłamałem, to mm, tutaj dwanaście wygranych z rzędu mam teraz. Wczoraj miałem w ogóle dwadzieścia pięć wygranych z rzędu, mam nawet S S A z tego, mogę gdzieś po-, podesłać. No, to było na tyle. Będę odcinki sobie pisał teraz częściej, mi się wydaje, bo na derpie. No gram, ale tak... Gram, bo mam topkę, nie? Co tak to, to bym w sumie tam, nie wiem. No grałbym, ale rzadziej jeszcze bardziej. To tyle, do następnego, siema.